Hejka. Ostatnio stworzyłem Discorda dla widzów, no i chciałem wam go tutaj przedstawić, e, tak więc no, kanały. Mamy na Discordzie kilka różnych kanałów, które są dostępne dla każdego, e, takie jak na przykład mapy Minecraft, na których możecie mi wysyłać mapeczki w Minecrafcie, pomysły na odcinek, e, gdzie możecie sugerować mi jakieś pomysły na odcinek, role, gdzie możecie sobie zaznaczyć jakieś różne pingi, nie, co chcecie, jakie powiadomienia dostawać, y, jaką płeć macie i takie tam. Y, Co ciekawe, na Discordzie macie rangę prawdziwego fana, y, która umożliwia wam dostęp do jakichś różnych głosowań, ogłoszeń, statystyk, y, no i takich ekskluzywnych, że tak to nazwijmy, rzeczy. Macie też specjalne dla was czaty i głosowe, i tekstowe. No i ogólnie, żeby dostać tego prawdziwego fana, no to trzeba być na moim kanale troszkę, trzeba być aktywnym, no i trzeba się ogólnie starać. Aktualnie takie są wymagania, nie ma żadnych ogólnych wymogów takich, że zrób to, to i tamto. No trzeba subskrybować mój kanał, to oczywiste, nie? Ale, ale tak to to nic nie ma. Rangę można stracić. Mamy coś takiego jak aktywność na tym Discordzie. No i tam trzeba się odhaczać co tydzień, że żyjecie i że jesteście aktywni, a nie, że dołączyliście, zdobyliście prawdziwego fana i poszliście nie wiadomo gdzie. Mm, może wrócę do streamowania, kto wie. No, w streamowaniu na pewno lepiej mi szło niż w YouTubie. Jak widzicie, nagrywanie filmików na YouTubie nie jest moją mocną stroną, ale lubię, że tak to nazwę, to robić, bo to jest takie w sumie fajne. Więc, yy, no, link do Discorda macie w opisie. Pa, pa.